Obejrzyj ten film do końca, a dowiesz się od A do Z, jak tworzyć reelsy, shortsy, TikToki jako trener personalny, właściciel studia treningowego. Teraz uwaga, jest to darmowy poradnik od A do Z, gdzie omówię wszystkie niuanse związane właśnie z tworzeniem reelsów, shortsów, TikToków i dostęp do tego dokumentu wraz z dodatkowymi bonusami znajdziesz w pierwszym linku w opisie tego filmu. Czyli możesz teraz zejść w opis tego filmu i pierwszy link, który tam znajdziesz, to będą właśnie bonusy wraz z całym tym dokumentem, gdzie omawiam wszystko dokładnie od A do Z. Czyli dostęp do tego dokumentu wraz z bonusami znajdziesz właśnie w opisie w pierwszym linku, dlatego zapraszam Cię teraz do odebrania tego dokumentu. I dla kontekstu nazywam się Marcin Klupś, jestem właścicielem maksize, gdzie pomagamy trenerom personalnym, właścicielom studiów treningu personalnego zbudować system regularnego pozyskiwania nowych klientów, dzięki czemu skalujemy ich biznesy. Na ten moment pracuję 1 na 1 z ponad 30 klientami z różnych miast z całej Polski. I zanim przejdziemy do samej treści tego filmu, chciałbym zaznaczyć kilka bardzo ważnych rzeczy. Content marketing nie jest najlepszym sposobem na pozyskiwanie klientów w 2024, 2025, 2026, 2027, 2028, 2030 i w kolejnych latach i nigdy nie będzie. Problem z contentem jest taki, że nie mamy tutaj żadnej dźwigni, żadnej kontroli nad praktycznie niczym. W 99% liczymy na szczęście i to, że na przykład algorytm wrzuci nas tak zwany viral. Tworzenie contentu ma jednak duży sens w innym przypadku. Żyjemy w czasach ogromnej recesji zaufania, szczególnie online. Tak wielu ekspertów obiecywało już tak wiele rzeczy, że nikt nikomu tutaj nie ufa. Ludzie przyzwyczaili się do grubych obietnic marketingowych, nie traktują ich już nawet na poważnie, jeśli nie idzie za tym dowód i zaufanie, ale jak zdobyć ten dowód, jak zdobyć to zaufanie? Jeśli chodzi o dowód, opinie klientów, case studies i tak dalej, natomiast jedyną możliwością zdobycia zaufania oprócz tego jest nawiązywanie relacji, pokazywanie siebie, swoich klientów, wyników swoich klientów czy swoich oraz bycie autentycznym. I niestety nie da się tego zrobić, nie mając żadnego kontentu w social mediach, nie pokazując się w ogóle. Z drugiej strony zajmuję się rozwojem biznesów lokalnych i tutaj zasady gry są znacznie inne. Nie musimy robić tylu treści, nie musimy budować marki osobistej w internecie, mieć dużych profili w social mediach i tak dalej. Ponownie nic nie musisz, ale możesz. I to sprawia, że coraz więcej osób chce długoterminowo budować swoją markę osobistą. Przykładowo, na moim kanale YouTube do tej pory dałem kilkukrotnie tyle darmowej wartości, co pewna ekspertka ze świata trenerów personalnych w swoim płatnym programie. Wiem, bo sam go kupiłem. Mimo tego, że wrzuciłem już prawie 100 filmów przez ostatnie kilka miesięcy, mój kanał wciąż jest mały. I oczywiście jest to całkowicie normalne, logiczne, zważywszy na to, że budowałem ten kanał od zera subskrybentów, czyli jest to całkowicie nowe konto, mimo że mam kilka starych kanałów, które mają na przykład ponad 500, 600, 700 subskrybentów sprzed paru lat. Natomiast dodatkowo jest to kanał bardzo zniszowany, tylko dla trenerów personalnych i właścicieli studiów treningowych. I dlaczego o tym wszystkim mówię? Ponieważ chcę, abyś miał świadomość, że content marketing to jest gra na lata. Dzisiejsze wysiłki, które włożysz w tworzenie kontentu, to są wysiłki, których efekty zobaczysz za rok, 2 czy nawet 5 lat. I ja to doskonale wiem, dlatego dzisiaj tworzę 3 do 5, czasami nawet do 10 filmów tygodniowo, bo wiem, że za rok to całkowicie odmieni mój biznes. Po prostu gdy mam wolną chwilę, to siadam do laptopa i tworzę film na YouTube, tak jak teraz. I budowanie marki osobistej w internecie za pomocą kontentu to nie jest płatna reklama, którą uruchamiasz sobie dzisiaj i jutro masz już potencjalnych klientów lub klientów. Niestety to tak nie działa. Jeśli więc po tym nieco przydługim wstępie Nie zniechęciłem Cię jeszcze wystarczająco do tworzenia kontentu, zapraszam do mięsa. Wybacz, po prostu jestem z Tobą w 100% szczery, chcę, żebyś wiedział lub wiedziała, jak tworzenie kontentu wygląda i jakie może to dać efekty i dlaczego będzie to trwało tak długo. Natomiast teraz przejdźmy do darmowego poradnika od A do Z dotyczącego rolek, generalnie short form contentu. Tworzenie short form contentu, czyli rolek, TikToków, shortsów, podzielimy sobie na kilka prostych segmentów. Pojedźmy sobie od tyłu. Aby otrzymać gotowy produkt, jakim jest rolka, potrzebujemy odpowiedniego nagrania, w którym mówimy odpowiednie rzeczy, odpowiednio zmontowanego i wrzuconego. Czyli potrzebujemy skryptu, by wiedzieć, co mówimy, gdy włączymy kamerę, co mówić, gdy włączymy kamerę. Dwa, potrzebujemy wiedzieć, jak nagrać, czym, gdzie, jak. Potrzebujemy wiedzieć, jak zmontować to nagranie, czyli czym, gdzie i jak. Oraz potrzebujemy wiedzieć, jak wrzucić to nagranie, czyli czym, jak, gdzie, kiedy. Okay? Czym to już wiemy, ale gdzie, jak, kiedy. A więc w tym poradniku omówię krok po kroku. Skrypt, nagrywanie, montaż i publikowanie. Teraz weźmy się do roboty. Skrypt. Pierwsza najważniejsza rzecz, czyli budowa skryptu. Hook, haczyk, wartość, odpowiedź na haczyk i call to action, czyli wezwanie do akcji. Hook, haczyk. To jest pierwsze 2, 5 do 10 sekund. To jest najważniejszy moment każdego short form contentu. Ten moment decyduje, czy użytkownik przeskroluje Cię dalej, czy zostanie z Tobą. Haczyk ma być mocny, śmiały, odważny, dobitny, czasami nawet kontrowersyjny. Jest kilka, ale jak nie kilkanaście strategii pisania skutecznych, dobitnych hooków. Pierwsze to jest pytanie retoryczne, czyli na przykład, czy wiesz, jak podwoić swoją produktywność w ciągu jednego dnia? Mocne stwierdzenia, na przykład zapomnij o wszystkim, co wiesz o odchudzaniu. Intrygujące fakty i statystyki. Badania pokazują, że tylko 2% ludzi osiąga ten cel. Wywołanie pain pointu, na przykład zmagasz się z bałaganem w domu, zobacz, jak naprawić to w 5 minut. Obietnica wartości, na przykład obejrzyj do końca, aby poznać 3 tajemnice sukcesu w biznesie. Wywoływanie emocji, na przykład nie uwierzysz, co się stało, gdy zrobiłem to. Wykorzystywanie trendu, na przykład wszyscy mówią o tym nowym trendzie na TikToku, sprawdź, o co chodzi. Teraz, zanim jeszcze dojadę do końca, jeśli chodzi o haczyki, bardzo ważna rzecz, o której mówię często. Haczyk zawsze ma wywoływać open loop, tak zwany. Open loop to jest coś w stylu, że nie uwierzysz, co się stało, gdy to zrobiłem. Ja teraz oglądam i mówię, stary, co się stało? Co w ogóle zrobiłeś, jakby co się stało? Jakby wiesz, wywołuje to we mnie ciekawość. Open loop, czyli ktoś zaczyna coś mówić, ale nie daje mi tego od razu. Czyli ja jakby już mam ciekawość, muszę to obejrzeć do końca, bo jakby o co chodzi, nie? Jakby to jest haczyk. Haczyk zawsze ma wywołać właśnie cykl ciekawości, tak zwany open loop. Czyli zaczyna coś, ale nie kończy. I ty musisz to dokończyć. Żeby zaspokoić swoją ciekawość jako człowiek, musisz obejrzeć cały film. Na przykład tak wyglądało moje mieszkanie przed i po użyciu tej metody sprzątania. No, jak wyglądało Twoje mieszkanie przed i po? I jakiej metody użyłeś, że akurat tak wyglądało? Chcę to zobaczyć. Wszystko to wywołuje właśnie open loop. Czyli wykorzystanie historii, na przykład ta historia o przyjaźni i sukcesie zmotywuje Cię do działania.
Ale jaka historia? Chcę usłyszeć tą historię i wtedy zobaczę, czy mnie faktycznie zmotywuje do działania. Wszystko, zobacz, wszystko to, co tutaj jest napisane, wywołuje właśnie open loop. Wszystko. I na tym mają polegać haczyki. Wartość. Następne 10 do 40, czasami nawet do minuty, do 40 sekund, do 60 sekund ma być poświęcone właśnie odpowiedzi na Twój haczyk. Zadbaj o to, aby wartość dowoziła to, co na wstępie sprzedał ten haczyk. Czyli przykładowo, ten wiralowy hak zmienia zasady gry w pielęgnacji skóry. Czyli o co chodzi z tym wiralowym hakiem, w jaki sposób ja mogę pielęgnować tą skórę. Więc mówisz i teraz wartość ma dowodzić to, czyli ma faktycznie dowodzić to, co powiedziałeś w tym haku. Jeśli powiesz na przykład obejrzyj do końca, by dowiedzieć się, jak schudłem 30 kg w 6 miesięcy, a w wartości okaże się, że było to jednak 15 kg w 12 miesięcy, no to jest to zwykły bait na osobach, które się zainteresowały i tak masz nie robić. Tutaj dajesz porady, opowiadasz ciekawostki, historie, dajesz darmową wartość, lekcje itd., itd. Trzeci element call to action, czyli wezwanie do akcji. Czas trwania, powiedziałbym, że nawet 1 sekunda do maksymalnie 10 sekund, natomiast raczej 1 do 5 bardziej bym powiedział. Pamiętaj, że ludzie na social media są jak dzieci we mgle. Jeśli nie powiesz im dokładnie, co mają zrobić w danym momencie, to nie licz na to, że to zrobią. Oni się nie będą domyślać. Są po prostu jak zombie, którzy przewijają, przewijają, przewijają i zależy im tylko na tym, żeby swój mózg jeszcze bardziej sprać dopaminą. Więc wezwanie do akcji ma być proste i solidne, nie kombinuj nad to. Powiedz widzowi wprost, co ma zrobić. To jest dla Ciebie, co jest dla Ciebie najbardziej korzystne. Czyli przykładowo, zaobserwuj mój profil po więcej takich ciekawostek. Napisz komentarz trening, by otrzymać darmowy trening. Albo wejdź w link w opisie, by zarezerwować darmową konsultację ze mną. Więc wyznaczasz, co jest dla Ciebie najbardziej korzystne. Czy akurat zależy Ci na tym, żeby ktoś Ciebie zafollowował, żeby mieć więcej followersów, czy na tym, żeby ktoś zabukował konsultację z Tobą, dzięki czemu będziesz mógł przedstawić mu swoje rozwiązanie, na przykład sprzedać mu to rozwiązanie. Potem na przykład napisz komentarz trening po to, że na przykład zależy Ci na tym, aby ktoś odebrał ten darmowy trening, albo przekonał się, że wartość darmowa, którą Ty dajesz, jest lepsza niż konkurencja daje w swoich płatnych programach i tak dalej, i tak dalej. Zawsze musi być to call to action. Najlepiej wyrób sobie taki nawyk, że cokolwiek publikujesz w internecie, zawsze ma być to call to action. Chyba że są to na przykład zdjęcia rodzinne na profilu prywatnym. Chociaż i wtedy możesz tego użyć. Ponownie ściąga budowa skryptu short form contentu, to jest hook, wartość, call to action. Przykładowo, wprowadź ten prosty trik oddechowy, by zwiększyć efektywność swojego treningu nawet o 20%. Wartość. Właściwa technika oddychania może znacząco zwiększyć efektywność Twojego treningu. Zamiast płytkiego oddychania klatką piersiową spróbuj oddychania przeponowego. Podczas ćwiczeń wdychaj powietrze głęboko przez nos, pozwalając przeponie się unieść, a następnie powoli wypuszczaj powietrze przez usta. Dzięki temu poprawisz swoją wydolność tlenową, zwiększysz wytrzymałość, zminimalizujesz ryzyko kontuzji. Chcesz więcej unikalnych wskazówek treningowych? Obserwuj mój profil na Instagramie, trener Marcin Klupś i odkryj sekrety skutecznych treningów. Nagrywanie. Po pierwsze, nagrywaj pionowo, czyli 9 na 16. Po drugie, przed nagrywaniem zawsze przetrzyj soczewki aparatów. Proste, ale wiele osób tego nie robi. Dobre oświetlenie jest kluczem. Najlepszym oświetleniem jest światło dzienne, najlepiej jest nagrywać przodem do okna, natomiast jeśli nie masz dostępu do światła dziennego, to polecam zakup lampy oświetleniowej. Możesz wtedy nagrywać nawet w nocy. I polecam tutaj Newell R1100, z którego sam korzystam. Nie zapłacili mi za to, po prostu korzystam z tej lampy, nie miałem nigdy żadnej innej, dlatego ją polecam, bo jestem bardzo zadowolony. Tutaj masz link, w dokumencie znajdziesz też link do zakupu tej lampy, ona kosztuje około chyba 560-70 zł, coś takiego.
Taką lampę kupujesz raz i starcza na wiele lat, jeśli więc myślisz poważnie o budowaniu marki osobistej długoterminowo, robieniu tego całego kontentu, to warto się tym zasugerować. Dobrze jest oświetlać się z dwóch stron pod kątem 45 stopni, ale to jest opcja dla osób posiadających już dwie lampy. Teraz ważne, nagrywaj Full HD, czyli 1080p, bo Instagram i tak nie przyjmuje plików w rozdzielczości 4K. Tylko Full HD i tylko do 30 klatek. Nagrywaj natomiast w 60, bo inne platformy przyjmują już powyżej 30 klatek, z tego co wiem. Teraz trzy paski w prawym górnym rogu. Wchodzisz na swój profil, klikasz te trzy paski tutaj w prawym górnym rogu, czyli te, co jest tutaj najbardziej po prawej. Wpisujesz użycie, jeśli masz po angielsku, wpisujesz usage albo use, coś takiego. Wtedy masz użycie danych i jakość multimediów. Schodzisz na dół, jakość przesyłanych multimediów zaznaczaj prześlij w najwyższej jakości. Musisz mieć to włączone, koniec, kropka. Teraz nie nagrywaj na Instagramie, Snapchacie albo TikToku. Nagrywaj bezpośrednio aparatem. Czyli nie rób czegoś takiego, że wchodzisz na przykład na Instagrama, wchodzisz w Instagram Stories i stamtąd nagrywasz, albo wchodzisz w TikToka, nagrywasz przez TikToka, bo to może zepsuć jakość. Inaczej jakość Twoich nagrań może być niższa, czyli po prostu nagrywasz telefonem. Nagrywaj tylnią kamerą, nie przednią, bo zapewnia ona znacznie wyższą jakość. Podczas nagrywania telefonem nie zakrywaj głośników i mikrofonu. Ponownie totalna podstawa, ale jest to również ważne. To też polecam zrobić, co dodam od razu jako taką dodatkową wartość. To jeśli zależy Ci bardziej właśnie na budowaniu tej marki osobistej, na nagrywaniu tego kontentu, to generalnie to, co jest najważniejsze i jest dużo ważniejsze na pewno już niż, na pewno nawet niż sama nie tyle, że zawartość, bo zawartość jest najważniejsza, natomiast to, co jest ważniejsze niż obraz, czyli jakość obrazu, to jest jakość dźwięku. Jakość dźwięku jest ważniejsza nawet niż jakość obrazu. To, co ja polecam, ja na przykład mam jeden mikrofon, jaki mam, tego mikrofonu nie polecę, więc nie będę mówił, jaka to jest marka i tak dalej. Natomiast to jest mikrofon do spotkań, do nagrywania takiego przy komputerze i tak dalej. Natomiast jeśli idę na przykład gdzieś w plener i tak dalej, to mam taki mikrofon. To są mikrofony krawatowe. One wyglądają w ten sposób. Coś takiego. I serdecznie polecam zaopatrzyć się w tego typu mikrofon. Tak naprawdę bierzesz taki nadajnik, podłączasz tylko i wyłącznie kabelkiem do na przykład telefonu i wtedy nagrywasz telefonem, ale masz zajebistej jakości dźwięk. To jest mikrofon Ulanzi, nie pamiętam jak, ale Ulanzi generalnie polecam. Jakby nikt mi za to nie zapłacił, po prostu polecam, bo korzystam i jestem bardzo zadowolony. Akurat sobie przy okazji etui podłączę. Teraz, czyli ponownie zwróć uwagę na to, żeby jakość dźwięku była jak najlepsza. Generalnie jakość wideo może być nawet troszeczkę gorsza, natomiast jeśli jakość dźwięku dowozi, to to jest najważniejsze. I teraz podczas nagrywania telefonu nie zakrywaj głośników mikrofonu, korzystaj ze statywu lub połóż telefon gdzieś, gdzie będzie stał stabilnie. Nie trzymaj go w rękach, chyba że masz taki zamysł nagrania po prostu. Ale skąd mam czytać skrypt? Czyli to, co robiliśmy wcześniej. To jest dobre pytanie. Ja osobiście używam promptera, ale jak, skoro nagrywam tylnym aparatem? Otóż mam dwa telefony. Używam mojego starego telefonu jako promptera, mam na nim zainstalowaną aplikację, która nazywa się Elegant Teleprompter. Nie wiem, czy ona jest na Apple'a, w sensie na iOS-a, ale na Androida z niej korzystam. Polecam też, nic mi za to nie płacę, po prostu jej używam, jest naprawdę spoko, nic więcej Ci nie potrzeba.
Zamysł jest taki. Mój telefon kładę na statywie pionowo, ustawiam nagrywanie 1080p na 60 klatek, czyli taki standard. Drugi telefon kładę minimalnie pod statywem, również w pionie. Wyświetlam na nim prompter z całością tekstu rolek nagrań, które chcę zrobić. Teraz bardzo ważna rzecz odnośnie promptera. Rzecz, którą możesz zrobić tylko raz i prawdopodobnie się zorientujesz, że zrobiłeś coś nie tak, natomiast ja Ci tylko oszczędzę. Jeśli mamy tutaj obiektyw i ja teraz na ten obiektyw nałożyłem palec, czyli dokładnie tutaj mam obiektyw, ja teraz patrzę w ten obiektyw, gdzie tutaj Cię dotykam. Teraz załóżmy, to jest obiektyw telefonu, nie? To bardzo ważna rzecz jest taka, że jeśli korzystasz z promptera, to musisz go ustawić jak najbliżej tego obiektywu, tak żeby tekst, który czytasz, żebyś Ty patrzył dosłownie na tekst, który czytasz jak najbliżej obiektywu. Ja teraz patrzę generalnie minimalnie poniżej obiektywu, patrzę w najbliższy punkt obiektywu, gdzie jakbym postawił prompter, to generalnie nie widać, że nie widać po prostu tego promptera, nie widać tego drugiego telefonu, który ja sobie postawię. I teraz mniej więcej wygląda to tak, jakbym patrzył w obiektyw. Prawie. Okay, prawie. Natomiast jest to bardzo blisko, jest to akceptowalne, jeśli chcesz czytać stricte z promptera. Natomiast jeśli zrobisz coś takiego, że przykładowo tu jest obiektyw, a Ty telefon postawisz obok, czyli załóżmy tutaj, ja teraz patrzę tak, jakbym miał telefon obok. Teraz patrzę w ten punkt i kurde, nie wygląda to raczej, nie wiem, bo nie widzę siebie, ale nie wygląda to raczej tak, jakbym patrzył w obiektyw. Zobaczę potem na nagraniu, ale możesz teraz mi powiedzieć, raczej nie wygląda tak, jakbym patrzył w obiektyw. Dlatego czym bliżej będzie miał telefon, tym lepiej obiektywu. Czyli tak, żebyś czytał jak najbliżej obiektywu, żebyś prawie czytał z tego obiektywu, ale tak, żeby jednocześnie nie było widać tego w obiektywie. Czyli spoglądasz na telefon z promptera, zapamiętujesz kilka zdań, mówisz je, po czym spoglądasz znowu, by zapamiętać kolejne kilka. I teraz tak, możesz to robić w ten sposób, czyli możesz zapamiętywać kilka zdań, patrzysz w obiektyw i mówić zdanie 1, zdanie 2, zdanie 3. Czytasz, zapamiętujesz, zdanie 4, zdanie 5, zdanie 6, zdanie 7, czytasz, zapamiętujesz. Możesz to robić w ten sposób. Natomiast możesz robić też tak, że będziesz czytać od razu z promptera, po prostu jechać cały czas. Zdanie 1, zdanie 2, zdanie 3, zdanie 4, zdanie 5, zdanie 6, zdanie 7, zdanie 8, zdanie 9, zdanie 10, zdanie 11, zdanie 12 i tak dalej. Oczywiście można to robić dużo bardziej profesjonalnie, ale czy trzeba? Nie trzeba. Zamiast tego możesz oczywiście zapamiętywać pojedyncze zdania z komputera czy z drugiego telefonu, nie trzymając go w ogóle jako promptera. Czyli prompter, czyli opcja, gdzie trzymasz to przy obiektywie, to jest raczej opcja, kiedy chcesz uniknąć nadmiernego cięcia tego. To zależy od Ciebie. I teraz protip. Jeśli dobrze ustawisz właśnie ten prompter i będziesz czytać stricte z promptera cały czas jechać, to możesz zaoszczędzić dodatkowy czas na wycinaniu przerw i montażu. Wtedy dotniesz tylko początek i koniec oraz dodasz po prostu napisy. Montaż. Bardzo ważny. Napisy umiejscowione w dolno-środkowej części nagrania, czyli tak jak tutaj najniżej, tu. Nie niżej. Dlaczego? Dlatego, że na Instagramie mam 4 na 5, czyli jeśli nagrywamy pionowo telefonem, to wówczas napisy nam po prostu utnie, jeśli one będą niżej. I tak jak w przypadku long form contentu, czyli na przykład tego filmu, który aktualnie oglądasz na YouTubie, zdecydowanie preferuję bardziej surową wersję. Nie musicie tego praktycznie montować. Czyli w przypadku long form contentu, czyli na przykład filmu na YouTubie, który trwa 15 minut w tym momencie, a będzie trwał pewnie 20 parę, zdecydowanie bardziej mieć surową wersję jest to lepsze. Lepiej.
Tak w przypadku rolek, TikTok, Shortsów montaż ma dużo większe znaczenie. Ludzie na social mediach są niestety bardzo przebodźcowani dopaminą, co sprawia, że bardzo trudno przykuć ich uwagę, jeśli jest to bardzo nudne nagranie. Tutaj masz dwie opcje. Montujesz sam i używasz Opus Pro, to jest takie narzędzie do dodawania napisów za pomocą AI, bardzo polecam, również korzystam, nie zapłacili mi, kosztuje tam grosze miesięcznie, 40 i 80 zł miesięcznie, coś takiego. I to jest narzędzie, za pomocą którego możecie automatycznie dodawać napisy. I w przypadku montażu samemu zwróć szczególną uwagę na to, aby zachować jak największą dynamikę wypowiedzi. Czyli wystarczy, że wytniesz całkowicie wszystkie przerwy, w których nic nie mówisz. Tak naprawdę pocięcie w ten sposób minutowego materiału potrwa maks 3 do 5 minut. Wtedy wrzucasz minutowy materiał do CapCut. Darmowy CapCut, on wystarcza do wszystkiego. To jest program, z którego ja korzystam do montowania wszystkiego, co montuję sam. Klikasz pobierz za darmo, masz darmowy program. Do wszystkiego starczy właśnie CapCut w wersji darmowej i tyle. Więc polecam, ponownie nie zapłacili mi, ale polecam, bo korzystam. No i Opus Pro do dodawania napisów dzięki AI, to jest to, co pokazywałem tutaj. Natomiast druga opcja jest taka, że zlecasz montaż rolek montażyście. Niestety rynek montażystów w Polsce, niestety, niestety zależy dla kogo, dla montażystów niestety, jest w dramatycznym stanie, co sprawia, że są oni niesamowicie tani. I tak naprawdę jesteś w stanie na luzie znaleźć montażystę, który robi dobrą robotę, bierze 50-70 zł za jedną minutową rolkę. Wówczas on zrobi wszystko za Ciebie, potnie, powstawia b-rolle, efekty, doda napisy i tak dalej. Ja osobiście nawet wolę surową wersję nagrań pociętą z samymi napisami, bez miliona jakichś dziwnych efektów i tego wszystkiego. Natomiast wybór należy do Ciebie, a to są dwie opcje, które Ci przedstawiam. Teraz publikowanie, czyli ostatni etap. W momencie, kiedy mamy już napisany skrypt, potem nagramy ten skrypt i potem zmontujemy to wideo lub zmontuje to za nas montażysta, musimy to opublikować. Bardzo ważne. Pamiętaj, że dokładnie te same nagrania możesz publikować na TikToku, na Reelsach Instagrama i na Reelsach Facebooka oraz na YouTube Shortsach. Tym samym gotujesz 4 pieczenie na jednym ogniu. Teoretycznie, czym częściej wstawiasz treści na social media i więcej tego robisz, tym lepiej. Algorytm Cię docenia, ludzie Cię doceniają, masz stałą aktywność na profilu. Skup się jednak na regularności i powtarzalności. Jeśli masz wstawiać treści takimi rzutami typu 15 w tygodniu, a potem cisza przez następne 2 miesiące, to lepiej rób to rzadziej, ale regularnie. Regularnie. Określ po pierwsze, ile kontentu jesteś w stanie wrzucać w skali tygodnia, plus ile Ci to zajmuje. Na przykład 3-4 kawałki kontentu tygodniowo w zupełności Ci wystarczą. Nie jesteś influencerem, celem jest przede wszystkim zbudowanie fajnego profilu, na którym jest masa darmowej wartości i który wzbudza zaufanie. Czyli celem jest zrobienie dobrego wrażenia na potencjalnym kliencie, który wchodzi na Twój profil, lub na przykład ogrzewanie go w procesie sprzedażowym. Przykładowo, jeśli jesteś trenerem personalnym, masz próbny trening, to wysyłasz osobie link do Instagrama i wtedy jeśli masz masę testimoniali, czyli opinii czy efektów klientów, to wtedy bardzo, bardzo, bardzo mocno ogrzewasz tą osobę. Czyli jakby zwiększasz prawdopodobieństwo, że ta osoba po pierwsze Ci zaufa, po drugie, że kupi, bo zobaczy, o, pani Halina schudła 15 kg i była w takiej samej sytuacji jak ja, czyli ja też mogę, czyli zwiększasz automatycznie prawdopodobieństwo tego, że domkniesz tą osobę, czyli możesz używać tego w procesie sprzedażowym.
Aby sobie wytrę kurz z kamery, bo trochę mnie irytuje, jak mam coś brudne, więc po prostu wytrę sobie kurz z kamery, ale dobra, mniejsza. I teraz ustal sobie harmonogram publikowania, który będziesz w stanie dowozić. Czyli jeśli jesteś w stanie robić 3 treści tygodniowo, to rób 3 treści tygodniowo, nie rób więcej. W poniedziałki, środy, piątki na przykład o godzinie 18. To jest totalny przykład. Platformy. Obowiązkowo na Instagramie, obowiązkowo na Facebooku. Dlaczego obowiązkowo na Facebooku? Dlatego, że jeśli masz Instagrama, to możesz zrobić tak zwany cross-posting, jeśli wrzucasz sobie na Instagrama, czyli jednym kliknięciem wrzucasz wszystko na Instagrama i automatycznie wrzuca się też na Facebooka. Wystarczy połączyć stronę na Facebooku z profilem na Instagramie, jeśli masz obydwa firmowe. I wtedy może być cross-posting, czyli wrzucasz coś na Instagrama, automatycznie wrzuca się na Facebooka. Ja to robię, każdy normalny raczej to robi, bo dlaczego mielibyśmy tego nie robić? Jakby jeśli możemy jednym kliknięciem wrzucić coś na dodatkową platformę, to jest to po prostu wysiłek warty tego, to jedno kliknięcie. TikTok opcjonalnie, YouTube Shorts opcjonalnie. Ponownie to, co mówiłem, 4 pieczenie na jednym ogniu możesz wrzucać także na TikToka i na Shortsy. Teraz opis. Najlepiej jest trzymać się jednego prostego, spójnego schematu i robić kopiuj wklej między poszczególnymi treściami, zmieniając tylko pewne zmienne. Ponownie opis, generalnie opis, jest dużo takich elementów, na których ci wszyscy eksperci pseudo od social mediów, których znajdziesz na Instagramie, którzy mają tam, czasami mają dużo followersów, czasami mają mało, jak ja na przykład wiem, że followersi nie mają nic do biznesu, ale są osoby, które tego nie rozumieją. Teraz niezależnie od tego, ile oni mają followersów, ci wszyscy znawcy wielcy od social mediów, którzy publikują te rolki, uczą, jak wstawiać te rolki, jak robić te content, są takimi znawcami od tych social mediów i tak dalej. Oczywiście są to pseudoznawcy w 90%. Nie mówię, że wszyscy, ale większość. Oni zawsze skupiają się i generalnie robią takie... Właśnie oni robią zawsze otoczkę dookoła takich rzeczy, które nie mają żadnego znaczenia. Dlaczego? Dlatego, żeby sprawić wrażenie, że oni się na tym znają. Przykładowo, nie wiem, spuszczają się przysłowiowo nad tym, żeby zrobić jakiś wielki opis, jakieś niesamowite bio na Instagramie i tak dalej. A to są takie elementy, które tak naprawdę, okej, one mają znaczenie i na przykład takie bio na Instagramie, jeśli przez twojego Instagrama przewija się 1000 osób dziennie, ono może mieć spore znaczenie, ale to nie jest element, dla którego robisz jakiś kurs dodatkowy albo coś w tym stylu. Jakby są to bardzo proste rzeczy. Ja tak naprawdę całe mięso odnośnie rolek, shortsów, TikToków, tego jak to tworzyć, sprzedam Ci teraz w ciągu 20, 25, max 30 minut. I to jest wszystko, co musisz wiedzieć, nie musisz nic kompletnie więcej wiedzieć. Dlatego trzymaj się jednego prostego schematu, szczególnie jeśli chodzi o tak proste rzeczy jak opis. U mnie wygląda to tak. Przykładowo, pierwsza linijka to jest krótki opis filmu, postu, karuzeli, na przykład gotowy wzór na wartość Twojej oferty w oczach potencjalnego klienta. I teraz tak, kolejna rzecz, przez którą ważne jest, aby mieć napisy w swoich rolkach. I trzeba mieć te napisy po prostu w swoich rolkach w 24, 25 i w kolejnych latach. To jest taka rzecz, że w momencie, kiedy ktoś scrolluje, to bardzo dużo osób scrolluje bez dźwięku. Jeśli ktoś scrolluje bez dźwięku, to na co patrzy? Na rolkę i na napisy. Jeśli coś w napisach go zaintryguje, instant odpala dźwięk i ogląda rolkę. Dlatego muszą być napisy. I drugi punkt, który może też zaintrygować, jeśli napisy nie zaintrygują, to jest właśnie opis, czyli ta pierwsza linijka, którą widać od razu. Przykładowo gotowy wzór na wartość Twojej oferty w oczach potencjalnego klienta. Czyli tutaj w miarę jak się da, w miarę w seksowny sposób, powiedzmy, opisujesz to, co się znajduje w rolce.
Potem call to action 1 lub 2, czyli na przykład chcesz pozyskać więcej klientów, napisz komentarz e-book, a wyślij za darmo e-booka w ciągu 24 godzin i obserwuj Marcin Klupś po więcej darmowych treści. Taki element, który ja zawsze dodaję, czyli po prostu call to action do obserwacji i tyle. I to może jeszcze wyglądać tak, że mogą być jeszcze na końcu hasztagi. Teraz przechodząc do hashtagów. Na Instagramie hasztagi to jest przeżytek. Nie mają większego znaczenia niż 1 do 3%. Najprawdopodobniej mają one równe 0. Nikt tego do końca nie wie, bo są to rzeczy związane z algorytmem i takie rzeczy są raczej ukrywane. Natomiast, znaczy nie są one po prostu publiczne, natomiast nie mają one prawie żadnego znaczenia. Czy warto je stosować? Teraz uwaga, mimo że nie mają one prawie żadnego znaczenia, to mogą mieć te 1% i teraz biorąc pod uwagę, że jednokrotne wypisanie tych 3-5 hashtagów do gotowego opisu kopiuj wklej zajmie Ci 10 sekund, to tak, warto. Czyli jakby jest to taki wysiłek, który jest warty tego. 10 sekund, które poświęcisz jednorazowo, na przykład następny rok, to jest warte za 1%, czy tam za pół, czy za 0,1 przykładowo. Ok, spoko, wypisz te hasztagi. Ja na przykład ich w ogóle nie stosuję, bo mam to gdzieś i wiem, że nie ma to żadnego znaczenia, natomiast możesz je stosować. YouTube Shortsy. Tutaj sytuacja już jest nieco inna. To znaczy tutaj już te hasztagi mogą troszeczkę bardziej pomóc, mają troszeczkę większe znaczenie. Czy warto je stosować ponownie? Biorąc pod uwagę, że jednokrotne wypisanie 3 do 5 hashtagów do gotowego opisu kopiuj wklej zajmie Ci około 10 sekund, to tak, warto i zrób to. Na YouTube Shortsach możesz to zrobić, na Instagramie nie musisz w ogóle stosować, na YouTube Shortsach stosuj, bo te 10 sekund warto wypisać te hasztagi i po prostu robić kopiuj wklej. TikTok ponownie tak samo jak na YouTube Shortsach. Są tu na pewno ważniejsze niż na Instagramie, mają troszeczkę większe znaczenie, ale ponownie minimalne bardzo znaczenie, więc tak samo biorąc pod uwagę, że to jednokrotne wypisanie 3-5 hashtagów zajmie Ci 10 sekund, to zrób to i tyle. I to jest tak naprawdę wszystko, jeśli chodzi o poradnik odnośnie Reelsów, Shortsów, TikToków. To jest bardzo prosty temat. Ponownie zapraszam Cię do opisu, aby odebrać teraz ten dokument. Teraz jeśli jesteś trenerem personalnym, właścicielem studia treningowego, jesteś zainteresowany tym, aby wyskalować swój biznes trenerski, studio treningowe do 20, 50, w przypadku studiów treningowych nawet 100 tysięcy złotych miesięcznie, bez wrzucania jakichś treści organicznych, czyli robienia tego, o czym mówiłem przez cały ten film. Oczywiście można wrzucać je w ograniczonych ilościach, natomiast bez opierania na tym całego swojego biznesu, tak jak próbują to robić niektórzy. Wydawanie majątku przy tym na reklamy i nieskutecznych agencji marketingowych, to po prostu zjedź teraz do opisu i kliknij drugi link w opisie. To znaczy jest to pierwszy, natomiast tym razem jest to drugi link w opisie i umów bezpłatną rozmowę demonstracyjną z tego linku w opisie, gdzie ja lub ktoś z mojego zespołu przedstawi Ci, jak moglibyśmy zaimplementować nasz system w Twoim biznesie. I koniecznie z pierwszego linku w opisie odbierz cały ten dokument wraz z bonusami, bo tam mamy dodatkowe bonusy. Więc wchodzisz teraz w pierwszy link w opisie, odbierasz ten dokument. Ja dziękuję Ci bardzo za oglądanie tego filmu i do następnego.